Siema, dzisiaj zrobimy regenerację przednich lamp, ponieważ jedna, szczególnie ta, jest bardzo zmatowiała, więc przystępujemy do umycia. Do umycia, wiadomo, może posłużyć płyn do mycia szyb. Można później otłuścić, no ale wiadomo, szkoda czasu, nie będziemy otłuszczać. No, jak widzimy, podczas mycia lampa całkiem ładnie wygląda, no ale po chwili ten czar znika, bo jest już stara, zmatowiała. Nikt wcześniej tymi lampami w Passacie się nie zajmował, no to są takie efekty, prawda? Jeszcze, żeby nie było, że nie jestem profesjonalistą, mam tutaj czystą mikrofibrę, wytrzymy do sucha. Nie będziemy zaklejać, nie będziemy się w to bawić, bo, bo, nie, o, bo nie o to chodzi na tym kanale. Dobra, to chowamy. Mamy taką amatorską maszynę, jakąś pastę polerską. Mam kilka groszków. No, może starczy, może nie starczy. Jeszcze tego nie wiem. No i co? Tak, tak trochę rozprowadzimy. No i co? Jedziemy z tematem. Lampa się tak bardzo nie nagrzała. Można, można zobaczyć, czy trochę przejrzało. No mi się zdaje, że trochę przejrzało. Ale ten proces powtórzymy jeszcze dwukrotnie. Jeszcze przyjadę sobie przyjadę sobie kierunkowskaz. Użyjemy sobie jeszcze tej pasty troszkę. No oczywiście, jeżeli ktoś się nie zna, to można nałożyć od razu na, la na lampy. Ja nakładam na, na padzik. Ładny fioletowy kolor. Taki niby dynks. Dobra, jedziemy dalej.
I tak wygląda efekt końcowy. Wiadomo, można się bawić w papiery wodne, szlifować to, ale kiedyś tak zrobiłem na innym samochodzie, to spierdoliłem lampę i później nie mogłem wyjść właśnie z tych rys, z tych szlifów, które zrobiłem. A tutaj jakaś polereczka, jakaś pasta i efekt mi się wydaje rewelacyjny. Mnie zadowala. Jest kurwa zajebiście normalnie. Dobra, bierzemy się za drugą lampę. No i bierzemy się za drugą lampę. Trochę ją umyjemy. Efekt roboty tej pierwszej lampy naprawdę mi się podoba. Zadowala mnie wizualnie. Jak wam się podobają robótki przeprowadzone w Passacie? Wiadomo, nie jest jeszcze ich dużo. Są to jakieś małe pierdółki, ale w planach mam usunięcie purchli z maski, przyciemnienie szyb, może przyciemnię przednie lampy. Widziałem ostatnio zajebisty kolor folii, taki yy, mieniący się kolor, niby kamale, niby kameleon, niby coś takiego. Mi się wydaje, że będzie ładnie wyglądać, ale to wiadomo, wszystko w swoim czasie. Nie od razu Rzym zbudowano, czy tam Krym, nie wiem. Dobra, jedziemy z tematem.
Pierwszy przejazd za nami. Coś tu mi się nie podoba w tej lampie. No, bezbarwny. Tą lampę ktoś nieudolnie lakierował bezbarwnym i ten bezbarwny teraz łazi. Ale my to naprawimy. Się naprawi, jak wszystko w tym samochodzie. Wczoraj byłem na przeglądzie. Słuchajcie. Zapomniałem sprawdzić, czy są wszystkie światła sprawne. Nie było. Znaczy była, ale była przepalona żaróweczka stop. Ale diagnosta powiedział: proszę pana, proszę wymienić żarówkę stopu i będzie elegancko. No i co? Zawieszenie ok. Nic nie stuka, nic nie puka. To co? Przegląd bez łapóweczki. Jedyne, co mnie niepokoi, to jakiś wyciek oleju. Muszę to zdiagnozować, zweryfikować i naprawić.
No i zrobiliśmy drugi przejazd. Nie wiem, ktoś lakierował tą lampę bezbarwnym, bo tutaj wychodzi. Nie wiem, czy, czy uda mi się to spolerować, a nie chcę się bawić w papiery wodne, bo znowu spierdolę. Więc tylko będziemy jechali na paście. Mam jakąś mocniejszą pastę, ale nie będę, nie będę się bawił, bo szkoda czasu. Jedziemy trzeci przejazd. Już się lampa troszkę nagrzała. Znacząco. No. Prawie pięćdziesiąt stopni. No, tutaj sześćdziesiąt prawie. Dobrze jest. Dobrze jest. Jak się trochę przypali, to i się brud z niej zwali. Dobra, mi się wydaje, że jeszcze jest w miarę ładnie, chociaż ten... Tu są takie płaty bezbarwnego jeszcze, nie wiem, czy to jeszcze robi, czy nie robić. No nie wiem, nic jeszcze nie wiem. Dobra, zostawiam to. Kurwa. To jest tylko passat. Nie ma co się rozczulać. Zaraz pokażę efekt przed i efekt po. Tylko sobie tu ładnie to wszystko usunę, tą resztki tej pasty, bo tak chlapało jak na niemieckim filmie akcji.
No i efekt kilkuminutowej pracy. Pierwsza lampa, ona była bardzo matowa. Mogliście wcześniej zauważyć na filmiku przed. Teraz naprawdę. I na pewno poprawi się widoczność, bo, bo ta lampa tak kiepsko świeciła. Naprawdę kiepsko. No i druga lampa tutaj za dużo się nie zmieniło. Zobaczyłem przez tą robótkę, że ktoś lakierował bezbarwną tą lampę, no ale nieudolnie, bo są takie, nie wiem, czy to plamy takie wyszły, czy tam, no. Jakoś to częściowo spole-, spolerowałem i zostały takie jakieś plamy takie. A że nie chcę tego szlifować papierami, się pierdolić z tym, to niech już tak będzie. No ale żeby nie było kolorowo, ten grill mi się nie podoba. Musimy go pierdolnąć plastidipem, żeby wyglądał. No bo jest taki, no nie oszukujmy się, niemiły. A tym się zajmiemy w niedługim czasie, tymi purchlami ob-, obrzydliwymi. Jakby ten Passat miał jakiś trądzik, czy kurwa co, nie wiem. Się znaczka trzeba pozbyć. Nie wiem, jak go się wyjmuje. Chyba tak. Kurwa, trzyma się jak... O, no i wyszedł. No i przystępujemy do malowania grilla. Muszę rozmieszać tutaj spray. No ten grill jest trochę i połamany, i taki brzydki. Może kiedyś go wymienię, ale teraz chcę go lekko odświeżyć.
No, w tym aucie jest dużo rzeczy do zrobienia, więc bardzo mi się to podoba. Bardzo. Pierwsza warstwa już za nami. No, widać, że ładnie to wygląda. A może w tym czasie sobie wypolerujemy znaczek Volkswagena, bo jest taki, no, zaszedł, bardzo zaszedł. No i tak jest po pierwszej warstwie. Zaraz nałożymy sobie jeszcze jedną, przynajmniej jedną. A tak wygląda znaczek. No i to jest efekt końcowy. Kolejny efekt. Mi się wydaje, że ten grill w tej chwili ładniej wygląda. Jest matowy, bo jest, ale przynajmniej jest ładny. Jest pomalowany płynną gumą, plastidipem. Tutaj sobie odświeżyłem pastą polerską do aluminium znaczek Volkswagena. Włóżmy go na miejsce. O, szybko wchodzi ładnie. Teraz wygląda ten przód, moim zdaniem. Super. Lampy zrobione. Grilik. Znaczek odświeżony. Wypolerowany. Druga lampa także. No i co? Kolejna dobra robota przeprowadzona. No i co? Do następnego. Siemanko.